NASA zaciąga hamulec ręczny na misję księżycową. W niedawnym oświadczeniu amerykańska agencja kosmiczna potwierdziła, że ludzie wylądują na Księżycu dopiero w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku, a przelot nad nim zostanie opóźniony do września dwa tysiące dwudziestego piątego. Warto przypomnieć, że w oryginalnych planach NASA w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku miało dojść do lądowania misji Artemis trzy. Kolejne opóźnienie w tej misji nie jest więc zaskoczeniem, a bezpieczeństwo astronautów jest z całą pewnością najwyższym priorytetem. NASA planuje w ten sposób dać zespołom Artemis więcej czasu. Skorygowany harmonogram przewiduje, że we wrześniu dwa tysiące dwudziestego piątego roku wreszcie dojdzie do startu misji Artemis dwa, a w rok później Artemis trzy. Będzie to pierwsza załogowa misja na południowy biegun Księżyca w historii ludzkości. Czy również i te daty zostaną przesunięte w niedalekiej przyszłości?